Witam Was bardzo serdecznie. Chyba wszystko poszło tak jak trzeba, ruszyło. Zaraz zobaczymy. Dzisiaj jesteśmy tutaj poobstawiani. Sprawdzamy, czy nie przerywało tak jak ostatnio, żeby nie było jakiegoś rozłączenia w trakcie. Dajcie znać, czy wszystko jest ok. Poszło, Mirku, na Face'a? Nie, nie ma żadnej informacji jeszcze. No nic, będziemy patrzeć, jak to wygląda. Pokazuję, że już od 30 sekund jest na grupie. Super, dziewczyny są. Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Ruszyło, nagrywamy z kilku źródeł, więc zobaczymy, jak to będzie. 124 live. Wybrałam taki temat, trochę kontrowersyjny, o spacerach w teren na wolność. Dlaczego wybrałam? Dlatego, że jest teraz też taka pora, że nie do końca mamy co robić na ujeżdżalniach, place się nie nadają i dużo osób wychodzi w teren i bardzo często, czy w sieci, czy gdzieś tam w jakichś rozmowach, wychodzi temat spacerów na wolności. Temat jest, wiedziałam, że trochę wywołam może niezadowolenie, niektórzy są wielkimi zwolennikami, inni mówią, że to w ogóle jest bez sensu, że na pewno by tego nie robili. Jeżeli mnie znacie, to wiecie, że raczej nie zobaczycie u mnie filmów pracy na wolności w terenie, jakichś nagrań ze spacerów z wolno biegającym koniem. I ja nie jestem osobiście zwolenniczką spacerów na wolności w terenie, czy gdzieś takiego swobodnego puszczania konia nawet na terenie stajni, czy na jakichś tam wspólnych placach ujeżdżalniach, choć czasami takie rzeczy robimy. Ale nie chciałabym zrobić czegoś takiego, że mówimy nie, bo nie i dlaczego w ogóle, bez wyjaśnienia, dlaczego takie, a nie inne decyzje podejmujemy. I chciałabym tutaj z Wami, tak naprawdę trochę dla Was, no bo to jest mój jakiś monolog, przeanalizować plusy i minusy i ewentualne jakieś takie niebezpieczeństwa, czy sytuacje, które się mogą pojawić. Dlaczego tak uważam, że spacery w teren na wolności no nie są najlepszym pomysłem, co może być konsekwencją takich sytuacji i to nie tylko takie oczywiste, że gdzieś tam ten koń nam ucieknie, ale też jeżeli chodzi pod kątem naszej relacji, bo jednak osoby, które spacerują tak z końmi, uważają i są bardzo mocno przekonane, że to tylko i wyłącznie poprawia relację z koniem i jest jakimś tam dowodem tej relacji, więc pomyślmy o tym, przeanalizujmy. Ja będę mówiła pewne rzeczy. Wiem, że wielkich zwolenników nie przekonam, i nie przerwą swoich spacerów. Osoby, które się gdzieś tam zastanawiają albo mają jakieś obiekcje, może na niektórych moich wnioskach wyciągną, oprą swoje, albo może też niektóre osoby sprowokujemy do przeanalizowania i takiego pomyślenia, czy rzeczywiście warto, a może pomyślą, że warto, że takie ryzyko, które w ich terenie gdzieś tam jest, to nie wiem, nie występuje i mogą sobie na takie rzeczy pozwolić. Więc zaczynajmy. Po pierwsze chciałabym, żebyśmy się zastanowili, dlaczego w ten sposób spacerujemy z koniem. Co nami motywuje? Dlaczego wybraliśmy spacer na wolności, a nie na linię? I ja sobie napisałam kilka takich najczęstszych, które słyszałam od Was, od innych osób, czy gdzieś tam się pojawiają w sieci, dlaczego ludzie wybierają ten sposób spaceru. Po pierwsze dlatego, że jest wygodniej, bo nie mamy sznurków, nie mamy żadnych linek, koń sobie chodzi gdzieś tam obok, my spacerujemy sami, a on sobie lata lewo, prawo, gdzieś tam przód, tył w różnych miejscach. O tym, czy to jest w ogóle dobre, że on tak sobie biega, jak wokół nas orbituje, czy to jest fajne i dla relacji, i już nie mówię o bezpieczeństwie, to za chwilę przeanalizujemy, ale jest to jakaś forma wygody. Niektóre osoby uważają, że jest bezpieczniej, bo jeżeli by się wyrwał, no to nie ma linki, często też nie ma kantara, choć ja już uważam, że jeżeli ten koń gdzieś tam jest tak w ogóle puszczony luzem, no to chociaż ten kantar taki stajenny może ułatwić innym osobom złapanie, gdybyśmy jednak gdzieś go tam stracili, co się też często zdarza. Na pewno nie sznurkowy, broń Boże, bo to wiemy, że nawet na placu, na lążowniku nie puszczamy konia w kantarach sznurkowych, a co dopiero gdzieś tam na spacerach w teren. Ale bezpieczniej, bo ucieknie, no to nie ma linki, nic się nie oplącze, o nic się nie zahaczy, no więc taki jest jeden z motywatorów. Są osoby, które wybierają taki sposób prowadzenia, bo na linię koń się wyrywa. I wtedy jak się wyrywa, to jest właśnie niebezpiecznie. Uwierzcie mi, że mogłoby się to wydawać dziwne, że jak się na linię wyrywa, to może ktoś wymyślić, że będzie chodził luzem, ale tak jest i to wcale nie jest rzadki przypadek, bo jak jest na wolności, to sobie gdzieś tam odbiegnie, wróci i jest super ekstra, możemy w ten sposób spacerować. Niektóre osoby wykorzystują to dla ułatwienia sobie pracy. Mają większą ilość koni i mogą w ten sposób, nie wiem, biorą jednego w rękę, dwa, trzy idą sobie gdzieś tam za nimi, obok, w miarę się pilnują, no bo jest takie założenie, że ten koń się będzie koni trzymał, zresztą zaraz sobie też powiemy, bo to jest trochę taki mit.
Ale ułatwiają sobie w ten sposób pracę i jest to przyspieszenie obowiązków, które trzeba wykonać. Możemy w jednym czasie ruszyć gdzieś na spacer większą ilość koni, czy z siodła jadąc, na przykład biorąc ze sobą inne, czy prowadząc w ręku jednego, dwa, a reszta sobie gdzieś tam spaceruje. Jednym z najczęstszych powodów też jest zrobienie przyjemności koniowi, czyli chcemy mu dać taki luz, żeby on mógł sobie pobiegać swobodnie, jeszcze w naszym towarzystwie, co wiele osób uważa, że jest to świetne budowanie relacji i takiego zaufania do nas, <clears throat> że jesteśmy super kumplem, koń może sobie z nami spacerować, więc jest to robienie przyjemności koniowi, ale też trochę taki sposób na, podobnie jak przyspieszenie sobie pracy, ale wiem, że niektórzy mają po 2-3 konie i mają problemy z rozdzielaniem ich, jeżeli chodzi o spacer. Czyli jest to jakiś sposób rozwiązania sytuacji, w której nie możemy wziąć osobno każdego konia na spacer, ale dwa wychodzą całkiem dobrze. No więc bierzemy sobie jednego, drugi gdzieś tam chodzi wolno i powiem Wam, że to nie jest tak, że te wszystkie nasze powody są tak naprawdę złe, bo zawsze tam są plusy i minusy. Ale jak sobie omówimy efekty, jakie mogą z tego być, mogą być bardziej na minus niż na plus. Bo owszem, możemy sobie przyspieszyć pracę, możemy koniowi zrobić przyjemność, możemy tak jakby zapobiec temu problemowi rozdzielania koni, ale efekt, jaki z tego może być, czy na przykład ta relacja rzeczywiście aż tak się poprawia, czy wręcz przeciwnie, możemy koniowi pokazać, że nasza kontrola wbrew pozorom jest żadna, to już będziemy się zastanawiać. Ja osobiście, powiem Wam jeszcze raz, nie biorę koni na takie spacery, ale wiem, że i niektóre moje uczennice i moi znajomi robią to, praktykują. No to jest wybór każdego z Was. Ja mogę się tylko wypowiadać za swoimi przekonaniami i tak jakby opierać moje decyzje na jakichś moich wnioskach. Bardzo wiele osób wierzy w pewne mity, które nie sprawdzają się w wielu sytuacjach. Po pierwsze, że koń zawsze wraca do stajni. No tutaj można się naprawdę oszukać, bo po pierwsze, znam konie, które owszem, wracają do stajni, ale na przykład niektóre po zmianach stajni niekoniecznie próbują wrócić do tej stajni, w której są ostatnio.
Następna rzecz, że koń zawsze znajdzie drogę. W to też aż tak bardzo nie wierzcie, bo konie się mylą i nie zawsze trafiają w to miejsce, do którego my byśmy chcieli. Wybierają nie tą drogę, przebiegają przez drogi asfaltowe, przez które wcale wcześniej nie szły, przebiegają przez inne tereny, które w ogóle gdzieś wcześniej nie odwiedzały, więc niekoniecznie, no o ile to nie jest, wiecie, najbliższy teren jakiś do swojej stajni, to niekoniecznie drogę znajdą. Jest też tak, że możecie odejść kawałek od stajni, a koń wcale po spłoszeniu nie pobiegnie do tej stajni, pobiegnie w zupełnie inną stronę. Więc takie założenia robić, że jeżeli jesteśmy w terenie, koń idzie luźno i coś się stanie, to on na pewno wróci do stajni i na pewno znajdzie drogę do stajni, to możemy się mocno oszukać. I trzeci, taki największy mit, który też się często nie sprawdza i to można się przekonać nawet jadąc w siodle, w zastępie czy gdzieś spacerując z końmi, że koń od koni nie odchodzi, że jest tak stadny, że nie zostawi koni i nie pobiegnie gdzie indziej. Niestety guzik prawda. Wiele koni ucieka od stada, wyprzedza konie, zostawia je i odbiega zupełnie w inną stronę, albo ciągnąc za sobą resztę, albo inne konie zostają, a on po prostu odbiega bez znaczenia, że cała reszta za nim nie poszła. I to samo może być z nami. To nie jest tak, że jak my spacerujemy sobie z koniem i on pobiegnie gdzieś kawałeczek, to zaraz do nas wróci. Niekoniecznie. To jest nasze życzenie, żeby tak było i nasza nadzieja, ale opierając się na tych mitach, że zawsze wraca do stajni, zawsze trafia tam, gdzie trzeba i nie zostawia koni, to niestety jest błędne. I na tym nie powinniśmy opierać naszej nadziei, że ten spacer będzie fajny. I czwarta rzecz, która niestety często jest przyczyną różnych problemów i takich wypadków przy spacerach na wolności, jest to, że nasza relacja i nasze połączenie z koniem oparte jest na smakołykach. I o tym muszę powiedzieć, bo wiele osób bardzo, bardzo wcześnie próbuje spacerować z końmi na wolności. Pracując gdzieś tam, wiecie, na swojej ujeżdżalni i opierając pracę w dużym stopniu na jedzeniu, a wiem, że konie są łasuchami jeszcze w zależności od osobowości, ale to jedzenie mocno je przyciąga i łączy z człowiekiem, tylko to połączenie, jak wiecie, w hierarchii wartości koni, bezpieczeństwo, komfort, zabawa, jedzenie, w sytuacji, kiedy on jest na swoim terenie, jest wszystko fajnie, spokojnie, to on się czuje bezpiecznie, ma komfort, skupia się na tym jedzeniu. I to jedzenie ma wartość. Jeżeli wychodzimy gdzieś w trudniejszy teren albo pojawiają się sytuacje, jakieś zagrożenia w oczach konia, to nie będzie zwracał na to jedzenie. I to połączenie i relacja oparta na jedzeniu, a wiele osób tak sądzi, że gdzieś tam gwizdnie, krzyknie, da marchewkę, pokaże i ten koń przyjdzie tak samo, jak to było u nas w stajni. Możemy się mocno oszukać i w ogóle tracimy kontrolę nad tym zwierzęciem. Relacja oparta nie na kontroli ruchu, na zaufaniu, budowaniu przez lata tak naprawdę, na respekcie, a tylko na podkładaniu jedzenia nie jest trwała, nie jest mocna i w sytuacjach problematycznych nie sprawdzi się, bo jedzenie jest dużo niżej w hierarchii wartości koni.